Cześć widzowie, witajcie w dzisiejszym materiale. Idę zanieść podusie. Podusie mojemu dziecku, bo pojeżdża ciągnikiem, jeździ, wozi mojego tatę. Dzisiaj tnął góry. Ja niestety dzisiaj mam wyjazd do lekarza. Jadę na tomografię kontrolną. Także jeszcze staram się tak nie szaleć z tym. Staram się tak nie szaleć z tym moim zdrowiem. Jak bardzo zimno, to nie idę na pole. Przez te dwa ostatnie dni, które były, no zwyczajnie unikałem cięcia. Zresztą yy, ludzie też chodzili dopiero tak na dziesiątą. No było dwa dni po minus siedemnaście stopni, także słuchajcie, mm, nie ma co szaleć ogólnie, prawda? Ale była gówno burza. <laughs> Kurde, w internecie. Już. Yy, wysyp artykułów, wysyp komentarzy. Czereśnie przemarzły, jabłka przemarzły, nadmarzły, maliny. Wszystko będzie przemarznięte. Spokojnie, widzowie. Uważam, że nie ma się co tutaj, widzicie? W miarę to wygląda. Nie ma się co tutaj martwić, że teraz był mróz. Lepiej teraz, jak miałby być, nie wiem. O, tato jest. Lepiej teraz, jak miałby być mróz w maju znowu, czy tam w kwietniu. Niech teraz pomrozi, a później, później niech odpuści troszeczkę. No cóż chcecie. Jak na, jak na e, widzowie czternastoletniego Idereta, no to co tu chcieć od tego? O, tutaj nawet za mocno. Zimno w ruki? Dobre? No dobrze. No, ja też tutaj moich pracowników chciałem, yy, żeby nie, nie, nie szli, nie cieli w takie zimna, jak były. Bo naprawdę o zdrowie, o zdrowie trzeba dbać, widzowie. <laughs> Szkoda, że ja się dopiero dowiedziałem o, o tym w momencie, kiedy człowiek to zdrowie stracił. No ale lepiej późno jak wcale, prawda? No. Jak tam?
Pewnie się spytają, dlaczego takie antenki zostawiasz? Co odpowiesz?
Antenki? No żeby się z Putinem łączyć.
Co?
Żeby się z Putinem można było.
Nie, a tak szczerze,
Łukasz, żeby jakaś siła tam szła w górę, nie?
bo było cięte piłami, nie?
No.
I teraz zostawiamy po takich antenkach. No tamta to trochę może przesadzista.
Może i tak. Ale pąki były, to zostały.
Ale, ale tu nie chodzi o pąki, a o to, żeby ta siła mogła sobie, żeby można ją było skierować w ten właśnie, w to, w to, żeby poszła w tę gałązkę, nie? Nie jest ci zimno w ręce bez rękawic? Czekaj, dam Szymkowi poduszkę. Przyjadę z badania, to przyjdę do was. Masz, babcia ci dała poduszkę pod tyłek, żebyś...
dwadzieścia trzy stopnie.
E, elegancko. No, także jest mój syn. Słuchajcie. Pomachaj! No, jest mój syn w akcji. Żebyście nie mówili, że... E, żebyście nie mówili, że mi nam nie pomaga. Także ma ferie teraz. Wykorzystamy ten moment, że ma ferie i będziemy e, ciąć góry. Będzie nam pojeżdżał. Będziemy, zajmiemy się cięciem e, gór. A jak widzicie, jest co tutaj, jest co tutaj spykać na górach. W zeszłym roku to było tak ścinane piłą. No i, no i co? No i nie było jabłek i sprzeciwiło się, tak? Tak jak w sumie podejrzewałem, że tak będzie. Nie liczyłem tutaj na nic innego. No. Także tak to e, wychodzi. Najważniejsze to nie popadać w panikę. Tak jak wiele portali wczoraj. Spokojnie, to tylko delikatny mrozek, nie jakieś tam nie wiadomo co. No. E, plany, plany. Słuchajcie, plany na, przysz- na ten rok. Bym chciał, żeby yy, mimo wszystko, widzicie, szampion, szampion jest w tym roku głaskany. Przejdziemy go później i poprawimy trochę, bo tu nie chciałbym, żeby za bardzo był wycięty. Nie chcę go pobudzać. Szampiona nie chcę w tym roku tak me, me, nie chcę mega pobudzać, żeby, bo w zeszłym roku był, no może nawet za mocno przeze mnie wycięty i będę chciał, żeby się troszeczkę tutaj jeszcze ustabilizował. Jeszcze damy mu żyć, jeszcze damy mu żyć trochę. Nie wywalimy go tak od razu.
No widzicie, i tutaj, tutaj już nie mam jak przejść w tym szampionie między drzewami, a rozstawa taka sama jak i w Idarecie. Co, też czytałeś wczoraj, że nie będzie już malin, czereśni, jabłek?
Gdzie?
No nie widziałeś w internecie, jak pisali?
Nie.
No, że wszystko wymarzło, bo nie ma okrywy śnieżnej. Nie czytałeś?
Nie czytałem.
A. Dobra, jadę. Jadę, nie będę tutaj się plątał. Dobrze to wygląda. Naprawdę. Podoba mnie się. Wyjdziemy z tego starego sadu. Wyjdziemy z tego starego sadu, to tu robota będzie całkiem inaczej szła.
To u nas jest śnieg. U nas będzie, bo jest śnieg.
No u nas coś będzie, bo pokrywa śnieżna jest. Także wiadomo, nie? Dobrze będzie. Stąd wyjdziemy, to będzie się całkiem, całkiem i, i będzie inna robota. Całkiem będzie inna robota. Pójdzie z górki. W Prince'ie też y, plany mam, żeby y, w sumie wilki delikatnie go potraktujemy. Tak po holendersku można by rzec. I już będzie szło. I tutaj najgorszy będzie ten yy, najgorszy będzie jeszcze ten Ligol stary i Golden. Ale tam znowu rzadziej drzewa są, także. Także jakoś pójdzie. No. Trzymajmy się ramy. I jakoś będzie. Widzowie, jutro spotkanie w Sandomierzu. Także serdecznie zachęcam wszystkich do udziału, przyjechania. O dziesiątej będzie debata sadownicza. Będziemy coś tam debatować, jaki był ten rok i tak dalej, i tak dalej. I również zapraszam na sklep w w w kropka trzy sady kropka p l. Do robienia zakupów są dostępne jabłka i są dostępne soki. Tu już hejterzy się mnie pytają, Łukasz, promujesz sklep, a nie ma w tym sklepie żadnych twoich produktów. No a co mam teraz sprzedawać? Maliny, czereśnie. Yy, nie planowaliśmy tak długo terminowo sklepu, to i nie zrobiłem żadnych soków z malin, żadnych kompotów, konfitur. Spokojnie, jeżeli sklep będzie hulał, yy, będę również swoje produkty tam dostarczał. Także Nie martwcie się, będzie wszystko. Póki co promujemy to, co mamy. Jak wiemy, sezon był ciężki, jabłek też dużo nie było, także zwyczajnie w tym roku na pewno asortyment na sklepie internetowym będzie o wiele większy. No i cóż, dobra, jadę, bo się spóźnię na tomograf. Trzymajcie się, pozdrawiam i do niedzieli. Nagramy coś już z kamerki, z GoPro, z akcji, z cięcia. Cześć.